Ale, ale moi drodzy, witamy w kolejnym odcinku z reakcji na animację od Platabusza. Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej odcinków, łapeczki do góry, subskrybujcie kanał tam na dole w tym momencie. Ym, no, chyba tyle, tak? Wpadajcie oczywiście do twórcy tej animacji, bo dzisiaj oglądamy animację, ale to jest Minecraft Among Us. Że w sensie Monster School, ale jakby Among Us. Są właśnie przenoszeni do świata z Among Usa, bardziej tego statku kosmicznego z Among Usa. O kurde, ten, te, temu już się ciuchy podarły. Taki statek, co? No nie wiem, czy taki w Among Usie jest szczerze, nie mam pojęcia. Ale są wsyśnięci, prawda, do statku i teraz do góry, nie? No i wylot. No i poleciali, polecieli w kosmos. O, nad chmury, <laughs> nad Big Milky. O, i są, moi drodzy, są. Ciekawe w ogóle, jak ta animacja będzie wyglądać. Od Platabusza wiem, że są... <gasps> Patrz, już jest postać z Among Usa, patrz. <laughs> Są z kosmosu, no dobra, o co tu będzie chodzić, tak? Czy oni będą jakoś konkurować ze sobą, te Monster School, czy jak? <laughs> Oni se stoją. O kurde, bottle flipa se zrobił chłop. Dobra, zaczynamy właśnie czymś takim. Ja mam lekko ci przyciszę, bo nawala po uszach ostro ta muzyka. Mhm. No, oczy mu wylazły z tej maski. Co tu robi ten chłop, co tańczy? Co jest grane? Co ten alienik tu robi? Jakie powalone. O nie, zginął. Dlaczego? Oj, oj, oj. To jest impostor. To jest impostor. <laughs> Co jest grane? No, pa, nagle ma rękę. O, zaczyna się gierka. Dobra, zaczynamy. Będzie ciekawie, przyjaciele, będzie ciekawie. Co tu się zacznie? Cicho musi być. <laughs> Czemu ten zombie tańczy? Dobrze, są przy stole, tak? Przy stole i teraz... A ten... Co tam ten nauczyciel takie czerwone oczy ma? Co on zrobił? Jakie powalone. Czemu emergency meeting? Co jest grane? <laughs> A, wyrzucili go! Red was... <laughs> Ale czemu na... Tam jest tylko jeden taki. Tu im... Ale reszta już poszła. Reszta już poszła. Kto jest... Kto, kto może tutaj być impostorem w takim razie? Pigman poleciał, pobiegł sobie, prawda? Szkielet też czarny. Okej, są. Zostali we dwóch. A skąd wiadomo, czy... Czy ten szkielet albo zombie... Chyba że to oni są impostorami, bo akurat dwóch jest. Może oni faktycznie są. <laughs> Wiedziałem. Musiał być. No i zombie. O kurde. Przerąbane. <laughs> Co ty gadasz? Na sto, no sto procent teraz zagłosuję na Creepera, bo szybciej powiedział. Nie, no najgorzej. No w sumie... No nie gadaj, że go wyrzucili. To jest najsmutniejsze. To jest najsmutniejsze, jak mówicie prawda, a nikt was nie słucha. Bo ja, ja tak mam często z moimi przyjaciółmi, tak. Ja tak mam często. Temu co te oczko tak podskoczyło? A, to jest <laughs> miejsce do kart, no. O nie, to jest najgorsze. Albo za szybko, albo za wolno, no too fast. <laughs> Spokojniej, Enderman. O, kabelki. <laughs> Jak się przykleiły do ściany zarobiliście. Nie tak, Slajmik, ty masz dwa I Q. Kto? Nie chodziłeś do szkoły. Chociaż w szkole tego nie uczyli, jak kabelków. O, jeden jest dobry. O kurde. No i przez siebie korki wydupiło. <laughs> Ten zaczął bić młotkiem. O, <clears throat> wyszło ci. No, tepnął się, dobra. O. <clears throat> Może łatwo w ogóle uciekać ten Enderman, nie? O kurde.
I like it cut, G.
O kurde, ale to jest dobrze zrobiona ta animacja. Mega mi się podoba. Dobra, lecimy dalej. <laughs> Taki długaj. Długa kość. Są jakieś... Aha, prądzik robi. Patrz, jak to jest w ogóle odwzorowane. Widzieliście, to jest elektryk. Idealnie odwzorowane to jest. Prąd jest. Okej. Czemu tu nagle butelka wylądowała? O nie, on jest przestraszony. Nie wiadomo, kto to jest teraz, nie? Nikogo tu nie ma. <gasps> Nie. <laughs> O kogo dziabnął? Co? Jakie to jest chore. Jakie to jest wielkie, przecież przez tego gaska, gasta teraz się nie da przejść w ogóle. Kurde, na elektryku. Na elektryk to jest chyba naj, najczęściej odwiedzane miejsce, bo tam są aż cztery taski czasem. <gasps> O kurde. Głosuj! No nie gadaj, że slime. How to report? No nie, no i będzie na slimika teraz. <laughs> Wiedziałem, no biedny slimik. On nic nie zrobił, on nic nie zrobił. <laughs> Ten zombie se tam tańczy. Nie wytrzymam. Ale zombie to jest pogers w tą gierkę, nie? Pa! Jeszcze jak, jaką mimikę twarzy robi, widzicie to? Ale kolega. Ale kolega. No i nadal jeden impostor jest. Co najgorsze.
No, macie przerąbane. Aha. <laughs> Co? Czemu go wyrzucili? No i ten pigment. Oj, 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 oj. Już bym wolał wylecieć za burtę. <laughs> On już, on już wie, co się kroi. On już wie, co się stanie. Jakaś, to wygląda jak taka scena film, z filmu jakiegoś, nie? Siedzą sobie smutni. Wiedzą, co się zaraz wydarzy. I nie mogą nic zrobić, a bardziej on nie może nic zrobić, właśnie. Smutek. A ten, co tu robi Siren Head nagle, ty? <laughs> Zombie? Zaraz będzie rozmowa przeprowadzana, to jest smutne. <laughs> Przestań, jak mnie zabijesz. I just want to... Ja chcę tylko powiedzieć. You will always be my... <laughs> Ty będziesz najlep- naj- na zawsze moim najlepszym przyjacielem. O nie. Ja nie mogę. Granie na uczuciach. Na zawsze. Smutek. Smutek i rozpacz. Monster School Family.
Always have been.
Ten co tu robi? O. <laughs> I Creeper. <laughs> No i koniec, no i wygrali. Ale to jest mega, mega fajne. Podobało mi się bardzo. Bardzo fajna animacja. Co to tym razem? A, lecą, to jest też nadal ta animacja. Lecą i wracają do szkółki, prawda, tak? Prawdopodobnie nauczyciel musi wystawić ocenę, prawda, za dzisiejszą lekcję, no. To zawsze są lekcje po prostu. A ten coś tak... <laughs> Easy! Co jest grane? O, tam jest złoty przycisk. No kurde. Najgorzej. O. <laughs> A, subscribe. No, możecie u mnie to też zrobić, moi drodzy. Jak już oglądamy animację, u mnie możecie również to samo zrobić. Będę z góry wdzięczny oczywiście, jak to zrobicie. O, to jest już jakaś inna animacja. To już chyba nie będzie Among Us, tak prawdopodobnie, chociaż nie wiem. Ale jest. Jest samochodzik w jakimś takim ciemnym lesie sobie jedzie, jakąś taką trasą typowo przez las. Oj, wypadek nagle. A tam jakiś stwór był. To ja myślałem, że to jakiś tir tam był, a to, a to stwór spowodował, spowodował wypadek. Okej, jest szkoła, dobra. I co, oni będą teraz zwalczać przestępstwo albo coś, coś takiego, czy jak to będzie wyglądać? No, jestem głodny.
Ten, ci, co mają ławkę, kurde, na ścianie. Co jest? Czemu mu napluł na twarz? To jest bezczelnie. O, pizza. Właśnie, muszę sobie zamówić taką. <laughs> Po odcinku. Przepraszam, że wam smaka zrobiłem teraz, przyjaciele. Jezu, jaki auto mi się włączył. Nie, no co ty mu zrobiłeś? Dla... Nie wiem, nauczyciel powinien od razu, sit down. Od razu, a gdzie uwaga, gdzie uwaga? Kolega do, kurde. A szkoda gadać, nawet nie ma co to komentować. Order now. Aha. No, pizza, <laughs> kurde. Teraz mi też jeszcze bardziej smaka robią i wam też. Najgorzej. Zrób zamówienie. <laughs> Czemu tam była jakaś ryba, czy co to było? Pizza Hut, jeszcze taka reklama. Ja nie mogę. O, naj-, najadł się chyba, co? Pełny brzuch, już nie może nic zrobić. Zegar aż spadł. Ten co, to on, on śpi, czy co? Ma zjazd? A gdzie jest ta pizza? No w brzuchu od zombiaka chyba, nie? A ten lunetę wyciąga. Jezus, co... Co to jest za stwór? Oni będą go chyba zwalczać teraz, tego stworka. Tak mi się wydaje. Worm? Jaki worm? No jakiś, jakiś, jakiś robak, nie? Ukradł im pizzę, prawdopodobnie. Tak, tak chyba, chyba. O, kolory, pa. Ulubiony kolor. <laughs> Okej. Nie, no nie idź. O kurde, co to jest za twarz? To wygląda jak taki gaz połączony z jakimś robakiem. Czemu on jest smutny ten... <laughs> Oj, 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 oj. Hey cutie, where is... A, gdzie jest nasza pizza? Jezu! Jakie to jest chore! On wygląda naprawdę na słodkiego. Ja nie po- <laughs> Jaki pomysł w ogóle, co jest grane? Jest slajmik. Skacze. Podąża tam. O kurde. To jest horror, przyjaciele, to jest... To jest no, <laughs> no, no tak czasem bywa. Ale to jest horror, przyjaciele, to jest aż smutne. Co teraz? Do nieba poszedł. <laughs> Jego dusza. Creeper, gdzie jest Creeper? O, Creeper jest, bo tu jest reszta klasy w ogóle. Nie widziałem ich. Pierwszy raz ich widzę. Nie, no nie idźcie tam. Czemu on, czemu on nasyła swoich uczniów na, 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 na takie coś? To jest pewna śmierć. Ja nie mogę, się tak brzydko podszedł, a znaczy tak blisko podszedł.
Zginął? Czy Creeper go... A, on ma sprawdzić to, dobra, zombie idzie sprawdzić. Zombie idzie sprawdzić, co tam jest. No niby Creeper wybuchł i co jakieś tam odłamki poleciały, ale... O kurde. <laughs> Ja on się śmieje z niego. Zaraz otworzy tą całą swoją skórę jakby, no. No, ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Co jest grane? Ten zombie to jest troll totalny. On w dzisiejszym odcinku pokazuje, że jest mistrzem w ogóle Minecrafta. Ej, popatrzcie się na te książki. Ej, poczekajcie, ale mam schizę. Popatrzcie się na te książki. Czekajcie, no teraz już nie zobaczycie. Dobra. O, teraz po lewej stronie. One wyglądają jak postacie z Among Us, to takie płaskie. <laughs> A te... Czemu oni się tepli do, w ogóle do kosmosu? Hmm, został czarny szkielet, który... Czemu on zawsze lata? Przecież normalny czarny szkielet nie lata. Skąd się to wzięło, że czarny szkielet lata? O kurde, on przyszedł do, do czarnej strony świata. <laughs> Co ty gadasz? Haha, czy chcesz trochę? Ej, zarąbiste. Czyli wszyscy żyli długo i szczęśliwie, nie? Aha, i co ten?
Two thousand years later.
Okej, ten już zasnął. O nie, czy on zginął? No i to jest koniec, moi drodzy. To jest koniec animacji. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej. Wpadajcie na kanał twórcy Plata Bush, Busha. Yy, dzięki wielkie. Yy, tyle. Chcecie więcej? No dawajcie znać. Trzymajcie się. Cześć, do zobaczenia i na razie.